Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w kolejnym odcinku Merytobryłki. Jak zawsze zachęcam do pozostawienia komentarza, lajka i subskrypcji i oczywiście zapraszam na pozostałe swoje kanały. Linki znajdziecie Państwo jak zwykle w opisie do tego filmu. Bardzo dużo obecnie dzieje się w przestrzeni publicznej. Z pewnością na topie jest temat mechanizmu SAFE. Jeśli chcecie Państwo zapoznać się z informacjami na temat, zapraszam szczególnie na portal X, ale odsyłam również do materiałów na tym kanale. O wszystkim tym, co dzieje się, nagrywałam już blisko rok temu. Dziś obserwujemy z jednej strony propagandę sukcesu, a z drugiej strony potworny, potworny chaos w tej sprawie. Najbliższe tygodnie rozstrzygną o tym, czy polska klasa polityczna tylko bezmyślnie wmanewrowała się w kolejną zależność od Komisji Europejskiej, czy oprócz tego jednak zyska na tym polskie bezpieczeństwo, bo bardzo niepokojące jest to, że w związku z kwietniowymi wyborami parlamentarnymi już teraz wstrzymano decyzję w sprawie programu SAFE dla rządu węgierskiego. No i sami pomyślcie, co będzie się działo, kiedy uda się Donalda Tuska odsunąć od władzy. Ale dzisiaj nie o tym, a o sprawie z zeszłego tygodnia, kiedy wypłynął nowy raport Izby Reprezentantów. Od dawna wiemy, że Komisja Europejska i siły politycznego głównego nurtu chcą cenzurować internet, chcą cenzurować media społecznościowe. Teraz okazuje się, że to właśnie ta święta Unia Europejska, ostoja wolności i demokracji, jest przodownikiem wpływania na demokratyczne wybory obywateli, tak aby zawsze wygrywali lewicowcy i liberałowie. Gdy przepływ informacji kontrolowały wielkie media liberalno-lewicowe i zblatowanym z nimi politykom, było dużo prościej ukrywać prawdę przed społeczeństwem i utrzymywać się u władzy przez długie, długie lata. Cały czas na jaw wychodzą jednak nowe fakty na temat skali zaangażowania Komisji Europejskiej w cenzurowanie internetu w Europie i na świecie. Nowy raport amerykańskiej Izby Reprezentantów pokazuje, jak przez ostatnie 10 lat instytucje unijne wspólnie z organizacjami skrajnie lewicowymi systematycznie naciskały na takie firmy jak TikTok, Facebook, Twitter czy YouTube, domagając się od nich więcej i więcej cenzury oraz grożąc im karami finansowymi, jeśli nie będą wykonywać ich politycznych poleceń. Komisja Europejska śledziła wybory w poszczególnych krajach, wymuszając cenzurę treści krytykujących Unię Europejską, imigrację, islam, tęczową ideologię czy restrykcje sanitarne podczas pandemii COVID-19. Wszystko oczywiście pod pretekstem walki z mową nienawiści czy dezinformacją. Oni naprawdę nie chcą, żebyśmy mogli swobodnie dzielić się informacjami i opiniami. Kluczowe decyzje na temat przyszłości Europy chcą wyjąć spod kontroli narodów i normalnych ludzi.
Dopóki nie wyszły te środki, internety, to wszystko, te telefony, to ludzie wierzyli politykom. Mówił ładnie, tak, popierają go, walczyli o to. Jak teraz te środki przekazały Co ci politycy mówią, a co robią? Przestali wierzyć politykom.
Ale panie prezydencie.
To jest załamanie demokracji w tym wydaniu.
Dzięki długiemu, liczącemu 160 stron raportowi poznaliśmy liczne, mało znane albo w ogóle nieznane wcześniej opinii publicznej fakty. Opracowanie zawiera m.in. sporo maili, w których pracownicy Komisji Europejskiej wywierają stałą presję na firmy kontrolujące media społecznościowe, a tym samym przepływ informacji w internecie. Przez ostatnią dekadę odbyły się setki spotkań, podczas których Komisja domagała się intensywniejszej walki z mową nienawiści czy dezinformacją, wymuszając zmiany w regulaminach poszczególnych serwisów. Przykładowo, tylko w latach 2022-2024 odbyły się co najmniej 94 spotkania zespołu do spraw kodeksu zwalczania dezinformacji, udział w których był obowiązkowy dla przedstawicieli platform cyfrowych i podczas których byli maglowani przez komisję i zaproszone przez komisję skrajnie lewicowe, tak zwane organizacje pozarządowe walczące o cenzurę internetu. W mailach widzimy, to jest udowodnione, że komisja monitorowała frekwencję i domagała się regularnego uczestnictwa. Pracownicy Google'a opisują, że teoretycznie efektem spotkań miał być konsensus między firmami a komisją, ale w praktyce, cytat, nie mamy wyboru. Spotkania w tym trójkącie, komisja, aktywiści i firmy technologiczne odbywają się już ponad 10 lat od powołania w grudniu 2015 roku tak zwanego EU Internet Forum. Komisja nie ukrywa, że zadaniem tego podmiotu jest walka ze skrajnie prawicowym ekstremizmem. Nie ma tu mowy o ekstremizmie lewicowym czy islamskim, choć to ten ostatni jest ewidentnie fundamentalnym zagrożeniem dla bezpieczeństwa Europejczyków. Drugie kluczowe zadanie oczywiście wsparcie dla tak zwanego społeczeństwa obywatelskiego walczącego z rzekomym ekstremizmem. Chodzi oczywiście w praktyce o lewicowych aktywistów chcących narzucać swoje ideologiczne fanaberie normalnym ludziom, finansowanych z publicznych pieniędzy albo przez ludzi w rodzaju George'a Sorosa. Unia Europejska już w 2016 roku wprowadziła kodeks postępowania w zakresie zwalczania mowy nienawiści w internecie, następnie kilkukrotnie aktualizowany. Weszła w życie jego nowa wersja, podpisana m.in. przez Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat i została ona też zintegrowana z unijnym aktem o usługach cyfrowych, w skrócie DSA, który został przeforsowany przez Komisję w 2022 roku. Ze zgodą ówczesnego polskiego rządu Mateusza Morawieckiego i europosłów PiS, takich właśnie jak m.in. poseł Jaki. O DSA mówiłam podczas jednego z moich poprzednich nagrań. Rząd Tuska chciał go wdrożyć w Polsce, ale na szczęście udało się nam nagłośnić temat i doprowadzić do weta prezydenta. W ramach aktualnej wersji kodeksu wszystkie te platformy technologiczne zobowiązały się do współpracy z organizacjami monitorującymi tak zwaną mowę nienawiści. Mają m.in. w ciągu 24 godzin reagować na co najmniej 2/3 zgłoszeń ze strony tychże lewicowych cenzorów. Ujawnione maile pokazują, że presja eurokratów była skuteczna. Widzimy przykładowo władze TikToka raportujące do komisji, że wdrożyli ich zalecenie, zwiększając cenzurę i usuwanie materiałów, czy zmieniając algorytmy decydujące o tym, jakie treści będą się wyświetlały użytkownikom. W ramach przygotowanej przez komisję broszury jasno wskazano, jakie treści są uznawane za nienawistne i wymieniono tutaj krytykę samej Unii, krytykę imigracji, islamofobię. Wiele pojęć jest tu niezwykle nieostrych i uznaniowych, jak na przykład populistyczna retoryka. Komisja Europejska chętnie wykorzystuje przy tym sytuacje kryzysowe do pogłębienia cenzury. Już 1 kwietnia 2020 roku, zaraz po rozpoczęciu pandemii, Komisja zajmowała się naciskami na TikToka, by walczył z dezinformacją na temat COVID-u i restrykcji. Komisja domagała się podczas pandemii od firm technologicznych comiesięcznych raportów na temat ich postępów w walce z dezinformacją. Co charakterystyczne, w lutym 2021 roku ówczesna wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej Wiera Jourowa podczas spotkania z przedstawicielami Facebooka, Google'a, Twittera, YouTube'a domagała się od nich usuwania toksycznych treści, co w praktyce oznacza całkowitą uznaniowość i nie ma żadnej podstawy prawnej. Trudno mniej precyzyjne pojęcie niż właśnie toksyczne treści. Komisja naciskała także na demonetyzację treści, które uzna za dezinformację. Eurokraci szczególnie zainteresowani są też wyborami. Nie chcą, by ludzie mogli nieodpowiedzialnie zagłosować. Komisja wielokrotnie sygnalizowała platformom cyfrowym potrzebę walki z nienawistnymi treściami podczas kampanii w poszczególnych krajach, od Stanów Zjednoczonych po Słowację, a także kluczowe dla niej wybory do Parlamentu Europejskiego. W ramach spotkań Komisji Lewicowych Aktywistów z przedstawicielami platform cyfrowych powołano specjalną grupę do spraw wyborów Working Group on Elections, zajmującą się tylko tym obszarem. Także podczas wyborów parlamentarnych w Polsce w 2023 roku TikTok miał walczyć z rozprzestrzenianiem się teorii spiskowych. Raport zwracał też uwagę na dużą rolę Niemiec oraz ich krajowych regulacji cenzorskich, przekładanych następnie na działania całej Unii. Oczywiście Amerykanie mają swoje interesy, a korporacje takie jak Google to nie niewiniątka, które wprowadzały cenzurę wyłącznie pod presją eurokratów. Na jaw wychodzi jednak coraz więcej informacji o tym, jak daleko posuwa się Komisja Europejska w zagarnianiu dla siebie władzy. Oni widzą, że chwieje im się grunt pod nogami, bo coraz więcej ludzi ma dostęp do niezależnych źródeł informacji i widzi, jak koterie i grupy interesu rządzące Europą przez ostatnie kilkadziesiąt lat marnują owoce pracy naszej i naszych przodków. Europa jest dziś cieniem dawnej wielkości, a odpowiedzialność za to ponoszą bardzo konkretni ludzie. Nie pozwolimy jednak von der Leyen i reszcie zakneblować nam ust. Nie zatrzymają nas, jeśli tylko nie damy się zastraszyć i będziemy razem. Cała ta propaganda głównego nurtu wypływa wprost od ich mocodawców, czyli z Brukseli. Nie można krytykować Unii, nie można krytykować migracji, nie można negować restrykcji covidowych. To wszystko ma cel tylko i wyłącznie polityczny. Oni widzą, że w normalnej konkurencji nie mają szans. Poszli tak daleko w tych swoich wariactwach, że człowiek drapie się po głowie i zastanawia, czy nie żyje w jakiejś symulacji. Bez takiego wspomagania nie są w stanie <laughs> zatrzymać fali prawicy, fali normalności, fali zdrowego rozsądku, która na szczęście zdaje się rosnąć w kolejnych europejskich państwach. My musimy odrzucić polityczną dyktaturę z Brukseli, ale musimy odrzucić też cyfrową dyktaturę, która płynie do nas głównie ze Stanów Zjednoczonych, ale także z Chin. Bo nie będzie suwerennego państwa bez suwerennych władz, suwerennej przestrzeni cyfrowej. Nie możemy dalej pozwalać na to, żeby obywatelom robiono lewicowo-liberalną sieczkę z mózgu. W tym kluczowe jest wasze zachowanie, drodzy państwo.
Dziś normalność trzeba manifestować, trzeba komentować, trzeba być aktywnym. Na cenzorskie zapędy skuteczny będzie tylko opór prawdziwych użytkowników i do tego niezmiennie zachęcam. Dziękuję Państwu za wysłuchanie odcinka. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie i jakie według Was istnieją rozwiązania, żeby systemowo bronić naszych podstawowych praw i wolności. Ja pozdrawiam z posiedzenia plenarnego w Strasburgu i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku.